Dzień dobry, kochany, głodne moje, wszyscy mają święta, a wy co, wy nie macie. Dzisiaj dajemy wasze ogłoszenie piękne, dobrze? O, ty też płaczesz? Ojej. No kochany, jak on od razu mruczy. Ach, jak on od razu mruczy. Już wam dajemy, już czekajcie. Zobaczymy, czy będziecie od razu jadły. Chodź do cioteczki, chodź. O, no chodź. Maleństwo. Jak on mruczy, jaki on jest słodziak. No kochany, już ci dajemy jedzonko. Już, kochani, weźmiemy czysty talerzyk. O. Ojej, ojej, proszę, proszę, czekajcie. Tu odsłonimy, to zabierzemy. Ojejku, jakie głodne. Co to się stało? Tak dużo zostawiłam całą kupę jedzenia. Niesłychane. Czekajcie, dam to wszystko, bo potem zostawicie chyba coś dla Miraiki, nie? Ja już wyrzucę tą puszkę. Dobra? O, oj. Jedźcie sobie, ja zaraz wam przyniosę wodę i troszkę umyję miseczki. Takie były głodne kotki, matko. Straszna sprawa. Zaraz wam przyniosę wodę, poczekajcie.
Widzę, że macie apetyt cudowny po prostu, aż miło popatrzeć. Tak? Tam wam damy troszkę dalej wodę. Damy wam potem jeszcze gdzieś to, a to później. Jak pojecie sobie, moje maleństwa śliczne. Moje maleństwa. Boi się ta malutka jeszcze. No a teraz nasza Miraja jest oczywiście w tym samym miejscu. O, oczywiście tam na górze tu. No i co ja mam z tobą zrobić, koleżanko? Chyba musimy zacząć używać miotły, bo to jest miejsce, w którym ja ciebie nie dosięgnę akurat, wiesz? To co, próbujemy? Próbujemy troszeczkę ciebie dosięgnąć. Co? Popatrz, tą miotłę wszystkie kotki znają. <laughs> Wszystkie. No, prosimy o przesunięcie się dalej. Dalej, dalej, dalej. O właśnie, o to chodziło, koleżanko. O to chodziło, tak. I teraz jesteś tutaj. No i zobaczymy, co dalej zrobisz. Chodź troszkę do mnie, czas najwyższy. Jakbyś poszła tam do rogu, to byłoby super, wiesz? No jesteś tutaj, tak? No chodź, czas się zaprzyjaźniać. Ty masz taką zdziwioną minkę. No, chodź troszeczkę. Czekajcie. Coś mi się wydaje, że na razie to jest misja niemożliwa, żeby Kiciunię zacząć głaskać. Chociaż już troszeczkę osiągnęliśmy tyle, że tu siedzi, no to już jest coś, prawda? Ale przed nami dużo pracy, dużo pracy widzę. Miraja, Mirajka, Kciunia, Niuńka, pogadamy sobie? Chodź troszeczkę do mnie, no chodź troszeczkę, ja ciebie pogłaszczę tylko. Oj, jak kotek patrzy spod oka, oblizuje się, znowu te same historie. A może ty też jesteś taka jak Gaja, co? Że jak pójdziesz gdzieś na kolankach, to się zamienisz w mruczącego kotka. No, Gaja osiągnęła taki sukces, że siedziała, nie wiem, parę minut na wierzchu, na widoku i nie zwiała u pani, u której jest.
W Gdańsku. Trafiło jej się świetnie, że ta pani ma cierpliwość do takiej kotki, wiesz? I że ta kotka się dogadała z innymi kotami, nie ma tam żadnych agresji, to jest naprawdę rewelacja już. Ale ty nie bądź taka, wiesz, bo ty jesteś inna, ja ciebie już głaskałam. No, nie bój się, kochanie. Poczekaj, ja muszę do ciebie troszeczkę podejść. No tak, chociaż troszeczkę. O, czekaj, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj. No poczekaj, niuńka. Oj, poszła tam. Poczekaj, niunieczka. Hej, malutka. Malutka, no gdzie ty tam uciekasz? Zobacz, dam ci jedzonko. No proszę, masz. No masz jedzonko, będziesz sobie jadł. No masz, no proszę. Proszę, ja wezmę tego łobuzia. Troszeczkę się z nim tutaj pobawię. Zobacz, on nie ucieka. Daje się głaskać. No, posprząta jakiś okruszek. Jaki on jest pożyteczny kot. No tam akurat ten kabel, widzisz? No może byś troszkę zjadła przy mnie. Korci cię, prawda? Korci cię jedzonko. Korci cię jedzoneczko. Kitulka, musimy się zabierać za ciebie, bo inaczej to będziemy bardzo długo. O, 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 o. O, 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 o. O, proszę. No nie, niedobre. Mirajuś, zjedz, słoneczko. No zjedz, zobacz, będziemy się przyjaźnić. Ej, to bez żadnych takich tutaj. Mirajka, kiciulka, kcik, kcik, kcik. No. Świeża woda, tak? Super. Super, super. Super, kochanie. Chodź tu do mnie troszkę. Och, ty buziaczku malutki. To co, Miraja? Próbujesz? No to będzie duży krok, jak przy mnie będziesz jadła, wiesz? Ja patrzę na ciebie, a ty będziesz jadła, to byłoby coś. Ty mały, ty widzisz, że ja do niej i ty zazdrosny jesteś, ty. Ty mała łobuzino, ty moja piękna. Ty moja piękna łobuzinko, śliczna, cudowna, kochana. Ojej, je, widzisz? To może jak my się bawimy, to ona wtedy się robi odważniejsza. Tak? Wiesz, kochanie? Ty maluchu, ty jeden. Ty maluchu, ty jeden, ty.
No jedz, słoneczko. Później pojesz, tak? No dobrze. To ja posprzątam kuwetki, a potem zobaczymy, co się będzie działo. <laughs> Rzuciłam jej smakołyki prosto pod nocha, żeby spróbowała, bo próbujemy różną drogą. I jeszcze damy takie coś. Ty też byś chciał, tak? To tobie damy tu, proszę, żebyś jej nie zjadał. A jej damy do innej miseczki. O, tutaj. Damy takie dobre rzeczy. No, zobacz, to są takie witaminki kocie. I to kotki bardzo lubią. Zobacz, kochanie. No, języczek, super. Brawo. Brawo, brawo. No widzisz, że ta ciotka nie jest taka zła wcale. Ty masz jeszcze tu reszteczkę, zobacz, widzisz? No zobacz, że ta ciotka całkiem jest sympatyczna. Kituś. Takie dobre rzeczy dała kotu, widzisz, jakie dobre. Ale wyliż do końca, tak, nie zostawiaj takich resztek. Jakie pyszne było. Oj, jak się kotek oblizuje. Bardzo było pyszne. Próbujemy zabrać talerzyk. A to, popatrz, to jest całkiem dobre, kochanie. No poczekaj, nie idź. Zobacz, mam dla ciebie tu coś. No, zobacz, no mam dla ciebie coś, kochanie. No mam, czekaj, to zabierzemy stąd. No, przepraszam was tam w kamerze, ale takie są warunki teraz pracy właśnie. O, kiciunia tu siedzi. No masz tutaj jedzonko. Zobacz. Widzisz? No chodź, ja ciebie pogłaszczę troszeczkę. Chodź, kochanie. Nie bój się, no zobacz. O, zobacz, zobacz. Zobacz. Oj, chyba nie ujęłam tego kamerą, ale głaskałam kota przed chwilą. Głaskałam, dotknęłam. Nie bój się, kochanie. O nie bój, widzisz. No widzisz, chodź do mnie troszeczkę. No chodź troszeczkę. Chodź, kochana. Tak, ślicznie. Chodź do mnie. Chodź. No chodź. No inaczej nie damy rady, wiesz? Po prostu musimy kiedyś zrobić ten pierwszy krok. Miałaś tyle dni spokoju. No chodź, kochanie.
Aj, tyle żeśmy osiągnęły, że szkoda teraz przerywać. No ale już chyba muszę przerwać. O, dobre miejsce, super! Super miejsce, błagam, idź tam. O tak! Wiesz, ile kotów się oswoiło na tym parapecie? Tyle kotków się oswoiło na tym parapecie. Ty nie masz pojęcia, skarbie mój. Nie masz pojęcia, wiesz? Ja do ciebie delikatnie przyjdę. Nie, bo nie. No nic, chyba na dziś koniec. Teraz będziemy się ładnie bawić. Cyraneczka i Raniuszek. Teraz są na tapecie, tak? Mirajka się jeszcze boi, wiesz? Ale musimy kiedyś ten pierwszy krok zrobić. Ona musi poznać moją rękę, że ja jej nic nie robię. Ja muszę zobaczyć, jak ona reaguje, bo ją można było głaskać, jak była w klatce. Można było ją brać nawet bez strachu, składać do transportera. Także nie jest to jakiś taki zły kotek. Tylko teraz znowu musimy mieć swoje rytuały, swoje zabawy. No chodź, malutka. A tu mamy tak, Raniuszek to jest coś pięknego po prostu. To jest taki miziak, taki mruczak, takie słoneczko kochane, wesołe. No a ta malutka jeszcze wciąż ma tyle obaw. Ale to też nie jest absolutnie nic dziwnego, przecież one tutaj siedzą same całymi dniami. Nie mają jak patrzeć na człowieka, nie mają się jak oswajać. Chodź, kochaneczku. Ale robią się coraz piękniejsze, już takie, nie takie skóry i kości. Jeszcze są chudziutkie oczywiście, ale już są coraz fajniejsze. Coraz bielsze. Tak? <laughs> Aż nastanie taki czas, że bielsze nie będzie, jak to mówi reklama. No i tak, nie zabieramy Wam świątecznego czasu więcej. Ja się tu z nimi chwilkę jeszcze pobawię i życzymy wszystkim miłego dzionka. Pa, pa.